O! Pan Ferdek, to pan nie śpisz?
A co? Nie widać, że nie śpię?
No nie, ale pan tak jakoś wyglądasz, jakbyś pan tak chciał, a nie mógł.
Bo panie chce, no ale nie mogę, no.
Ale czego pan chce?
Ogóra bym se zjadł.
Korniszona?
Nie, co panie, gdzie korniszona? Kiszonego.
Takiego chrupiącego, domowego.
No, takiego ze sokiem, panie. Ale nie takiego pizdryka, jak w sklepach sprzedają krzywego małego. Tylko takiego drągalawego.
Ale nie takiego miętkiego, takiego jak kapeć, nie.
Gdzie, panie? No co pan, panie? Takiego twardziutkiego, takiego twardziutkiego, takiego, że
Panie, panie, przestań pan, bo sobie normalnie nie wytrzymię.
panie w ręka się narobi. No, ale co robić, no?
Panie, chodź pan za mną.